Marta Czerwińska, Nawrocki Klinik Gdańsk, stomatolog dziecięcy, a od niedawna protetyk. Koncepcja Slawiczka w środowisku naszym jest uznawana za bardzo trudną. Bardzo często wręcz spotykam się z takimi pytaniami, czy było warto, czy aby na pewno tak trzeba. No, mi na ten moment tego nie trzeba mówić. Jakby wiem, że to jest jedyny słuszny kierunek pracy z pacjentem. Praca z każdym pacjentem jest wyzwaniem. Czy jest to pacjent wieku rozwojowego, czy jest to pacjent dorosły. Ich obecność w gabinecie stomatologicznym często wiąże się z ogromnym stresem. I tak naprawdę budowanie relacji z pacjentem jest jedną z najtrudniejszych i najbardziej kluczowych elementów naszego postępowania terapeutycznego. Bo dopóki pacjent jest niepewny i nie, nie ma do nas zaufania do tego, co my wykonujemy, czy to jest bardzo prosta procedura z zakresu stomatologii zachowawczej, czy wielki plan leczenia, który ma zmienić u pacjenta właściwie wszystko, to to poczucie zaufania jest absolutnie kluczowym elementem. Trudno jest przekonać nieprzekonanych, to fakt. Ja ze swojego dotychczasowego doświadczenia to, co powtarzam, to ja żałuję tylko, że tak późno. Można było rozpocząć kształcenie w takim kierunku, bo świadomość pacjenta jest zupełnie na innym poziomie w stosunku do tego, jaką wiedzę miałam cztery lata temu. Ja z racji tego, że z, pracuję w, z małym pacjentem, również pracuję z opiekunem tego małego pacjenta. I to jest taki układ współpracy rozproszony, bo nie skupiam się tylko na pacjencie na fotelu, ale również rodzicu, który jest obok. Rodzic, który to coraz częściej jest bardzo zaangażowany w proces rozwoju swoich dzieci, nie tylko intelektualny, ale fizyczny. Rodzice są coraz bardziej świadomi tego, jak zaburzony rozwój w wieku wczesnym może negatywnie wpłynąć na jego dalsze dorosłe życie. W związku z tym, kiedy ja daję konkretne wytyczne i zwracam uwagę na wiele aspektów rozwojowych, nie tylko skupiając się na stanie uzębienia tych dzieci, bardzo często się spotykam z takim, wręcz z wdzięcznością, że zwróciłam uwagę na tak wiele elementów, które, z którymi można cokolwiek dalej zrobić. Pierwsze kroki swojej drogi zawodowej związałam ze stomatologią dziecięcą i skończyłam specjalizację w tym kierunku. I całe dotychczasowe życie jest jakby na bieżąco związane z leczeniem dzieci i młodzieży. Natomiast to, że szkolenie koncepcji Slaviczka w Polsce jest dostępne, już wiedziałam od dłuższego czasu. I właśnie jakby dotychczasowe moje wybory zawodowe powodowały to, że jakoś ciężko mi było połączyć te dwa światy, ale chęć rozwoju, takiego zgłębienia metodologii, która da mi jasne wytyczne, jak podążać w procesie i diagnozy, i terapii pacjenta, to właściwie tylko ta koncepcja pracy z pacjentem dawała mi taką możliwość. I stąd wybór tej szkoły. A nie ukrywam, że Agnieszkę znam od ponad dziesięciu lat i każde moje z nią spotkanie dawało mi ogromną satysfakcję móc obserwować, jaki poziom stomatologii ona uprawia. Więc wiedziałam, że ucząc się od takiej osoby, to będzie absolutny, właściwy wybór. Agnieszka jest jedną z najbardziej charyzmatycznych osób, jakie poznałam. Ma przeogromny dar dzielenia się wiedzą i ogromny dar edukacyjny. Fantastycznie, w bardzo zrozumiały sposób przekazuje tak trudną koncepcję, która na początku stwarza wrażenie, że jest nie do przyjęcia. Mam nadzieję, że w środowisku stomatologicznym zaczynamy być ambasadorami koncepcji. Natomiast wiem, że w środowisku pacjentów jeszcze to jest na etapie pionierstwa. Bardzo często są zdziwieni Ilością wykonanych zdjęć, chociażby fotograficznych, ilością pytań zadanych, procedur, które trzeba wykonać na tym etapie i czasu, który musimy poświęcić na przeanalizowanie tych wszystkich danych. To jest ogromne zaskoczenie dla nich i zupełnie inna jakość, z jaką dotychczas nie mieli kontaktu. Cały proces szkolenia i wdrażania koncepcji w życie pozwolił mi dotknąć tak wielu innych aspektów spoza stomatologii, które spowodowały, że naprawdę dzisiaj na problemy pacjenta, które zgłasza przy pierwszej wizycie, patrzę zupełnie inaczej. Czas spędzony i tutaj to nie tylko czas nauki, ale również czas, w którym zacieśniamy znajomości z lekarzami z całej Polski. I to stwarza nam też taką sieć znajomości, kiedy trafia się na przykład pacjent z danego regionu, wiemy, gdzie mamy go przekierować w bezpieczne ręce. To jest ogromna wartość dodana do całego szkolenia. Ta kwestia poznanych ludzi, którzy również są w tej koncepcji. Żadne szkolenie, łącznie ze szkoleniem specjalizacyjnym, jakie przeszłam, nie było na takim poziomie przygotowania. Zarówno merytorycznym, ale też organizacyjnym, bo to po prostu jest tu wszystko dopięte na ostatni guzik. Mucha nie siada. <laughs>